W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca. Chciałbym Państwu pokazać budynek Urzędu Miasta. Dawniej magistrat. Początki tego budynku sięgają połowy roku 1933, gdy to podjęto decyzję o budowie magistratu z prawdziwego zdarzenia. Budynki, w których dotychczas sprawowano władzę w Sosnowcu, były zdecydowanie za małe i niefunkcjonalne dla potrzeb rozwijającego się miasta. Dzięki kredytowi z Funduszu Pracy można było w niedługim czasie zrealizować projekt autorstwa miejskiego architekta Stanisława Dankowskiego. Rok później, we wrześniu 1934 roku, pierwsi urzędnicy zaczęli pracę w nowym gmachu, wybudowanym na dawnych hałdach huty Emma. Budynek jak dotąd przeszedł jedną gruntową przebudowę w latach 90. XX wieku. Podczas tej modernizacji skupiono się na dostosowaniu wnętrz do aktualnych standardów. Wykonano także przeszkloną nadbudowę oraz zmieniono wejście główne. Na przestrzeni lat budynek magistratu był świadkiem wielu podniosłych uroczystości. To tutaj odbywały się patriotyczne wiece przed wybuchem II wojny światowej. W 1945 roku odbyła się uroczysta manifestacja z okazji zakończenia wojny. Tu odbywały się protesty, manifestacje pokojowe i wiece społeczne. Dziś budynek dawnego magistratu to siedziba władz miasta oraz najważniejszy urząd administracji samorządowej w Sosnowcu. Magistrat do 1939 roku nosił miano ratusza. Po II wojnie światowej mieściła się tu Miejska Rada Narodowa, a ostatnio Urząd Miasta Sosnowca. Położony jest w centrum miasta przy Alei Zwycięstwa. Pierwotnie była to ulica Bronisława Pierackiego.
Jest to solidny gmach, jednak nie przytłaczający swoją wielkością. Jak pisano, funkcjonalnie spójny, otrzymał symetryczną 11-osiową, wertykalnie uporządkowaną elewację z uproszczonymi pilastrami pozbawionymi głowicy i bazy, wspierającymi płaski fryz zamknięty prostym gzymsem. W jednej ze ścian w 1998 roku wmurowano tablicę upamiętniającą pomoc udzieloną przez mieszkańców Sosnowca i Zagłębia.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.